Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Z kilkoma osobami już się dzisiaj witałem, ponieważ około piętnastej uruchomiłem testowego live'a, w którym miałem tak naprawdę przez pół godzinki sobie zobaczyć, czy działa kamera, czy wszystko hula tak jak powinno. No i oczywiście się rozgadałem, no i cały live trwał godzinę i osiem minut. Udało się zrobić tak, że wszystko funkcjonowało dobrze, był z Wami kontakt, mogliśmy pogadać. Live'ik jest zapisany, to możecie sobie też obejrzeć, bo ciekawe rzeczy się, wydaje mi się, <laughs> miało nie być tematów, a oczywiście było tematów mnóstwo do obgadania, także, no także możecie sobie zobaczyć. No i w związku z tym, że testowy live się udał, no to jutro chciałbym Was zaprosić na godzinę dziewiątą już na takie poranne e, pogadanie i na poranne tak naprawdę dziennik pracy i poranne takie prowadzenie mojej firmy, żebym już, żebyśmy tak godzinkę, dwie godzinki, może trzy godzinki, zobaczymy, w którą to stronę pójdzie. Tak naprawdę będę prowadził moją firmę, będę, będę załatwiał sprawy, czyli to, co robię praktycznie codziennie, tyle, że będę to robił na live'ie, więc jak macie ochotę wpaść, pogadać, no to zapraszam. No i właśnie, i na live'ie między tematami gdzieś tam sobie rozmawialiśmy, ja sobie przewinąłem Allegro i gdzieś na stronie głównej pojawiła mi się właśnie taka tutaj aukcja, którą teraz widzicie. Żółty lep, doniczek, motyl na jakieś tam muszki, owocówki, owady i inne. siedemset osób kupiło to, jak się rozwinie, porównaj piętnaście ofert tego produktu, no to jak to się rozwinie, no to tych ofert tam jest jeszcze więcej, po piętnaście złotych i też kilkaset osób kupiło to, a wydaje mi się, że tak naprawdę nie wiem, kto to kupuje, bo ja żadnej muszki, owocówki ani żadnego innego takiego owada nie widziałem i wydaje mi się, że jak już przyjdzie wiosna, lato, no to naprawdę może to być, może to być naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo duża sprzedaż tego. No i w związku z tym na live'ie na szybko wziąłem sobie tutaj zdjęcie, pobrałem, no i to zdjęcie wkleiłem sobie na Alibabę i już Wam pokazuję, co z tego wyszło. No i wyszło z tego, że zamawiając te motylki na Alibabie, wyszło nam, że te dziesięć czy tam dwanaście motylków wychodzi około dwa złote brutto już po odprowadzeniu podatku, to znaczy po zapłaceniu podatku, po zapłaceniu cła i jeszcze tak naprawdę po kosztach wysyłki, czyli w tej cenie już to będzie wysłane, no i to koszt tego jest około dwa złote, także super produkt. Chciałbym tutaj też zaznaczyć, że na live'ie to trwało chyba z minutkę tylko, jak żeśmy analizowali. Trzeba przeanalizować, czy nikt nie ma na to patentu, to przede wszystkim, czy bo może to jest jakieś opatentowane i tak naprawdę w Chinach tego nie można kupić, bo może ktoś sobie zastrzegł w jakiś sposób to, nie wiem dokładnie. Może sprowadzając z Chin jest tutaj użyty jakiś klej, nie wiadomo, może potrzebne są jakieś specjalistyczne certyfikaty, żeby ludziom te kwiatki w domach nie uschły, albo żeby to też było bezpieczne.
Nie analizowaliśmy tego, nie analizowaliśmy też dokładnie wielkości, bo może się okazać, że wielkości też są różne, aczkolwiek no, tak jak cały ten kanał, no było to w postaci gdzieś tam e, jakiejś takiej zajawki, nie? Że to był sobie live, no i takie rzeczy powstały, no i na tych przyszłych wszystkich innych kolejnych live'ach wydaje mi się, że takie rzeczy też, takie smaczki będzie można gdzieś tam sobie wyłapać, e, żeby różne techniki czy różne takie rzeczy poznać, tym bardziej, że chciałbym też oglądać może jakieś odcinki innych twórców, może gdzieś coś czytać, może gdzieś coś analizować i, i właśnie, żeby to szło w tą stronę bardziej kreatywną. Mam nadzieję, że nikt z widzów tego biznesu nie prowadzi, no a jak prowadzi, no to niestety, no mamy gdzieś tam wolny rynek, każdy może sobie o tym dyskutować, no akurat wpadło mi to w oko, no i, i tyle. No i właśnie dzisiaj jeszcze dodałem tweeta, ponieważ od wczoraj czy przedwczoraj można już słowackie stawki V A T wprowadzić do ofert na Allegro, czyli rynek zbliża się gdzieś już coraz, coraz bliżej, ten temat jest no, coraz bliżej do tego, żeby sprzedawać już na kolejnym rynku. Możemy sprzedawać w Allegro, mamy w Czechach, teraz będziemy mieli też na Słowacji i tutaj macie dokładną instrukcję, jak to, to, to zrobić. No i docelowo też takie wpisy będą się pojawiały właśnie na mojej stronie internetowej, żeby krótki wpisik, jak Was zainteresuje, to sobie wchodzicie, rozwijacie i możecie sobie gdzieś tam macie instrukcję tego wszystkiego, jak to zrobić, żeby przedsiębiorcom ułatwić. Czyli to jest to, do czego dążę i to jest to, o czym e, mówię tutaj przez e, ostatnim, ostatnimi czasy na kanale. No i teraz co my tutaj mamy? Mamy tutaj tyle, że w Słowacji mamy pięć i pół miliona potencjalnych klientów. No to biorąc pod uwagę to, że część to dzieciaki, część to starcy, znaczy starcy, osoby starsze, które jeszcze powiedzmy nie w internecie tak nie kupują, no to gdzieś tam tych, podejrzewam, że te dwa miliony, może półtora miliona, może dwa miliony osób są osobami, które aktywne, aktywnie kupują w internecie. No i jak Allegro to bardzo dobrze rozwiąże, no to można naprawdę tam dość mocno posprzedawać, nie? No bo y, trzeba się rozwijać, no bo ktoś musi sprzedawać, tak? A po co ma sprzedawać y, wasza konkurencja, albo po co ma sprzedawać Amazon, czy tam nie wiem co tam jest, jak możemy my ten rynek gdzieś tam zdominować, nie? Jest to... Y, trzeba wchodzić tak naprawdę jak najszybciej. Ja na te Czechy nie wszedłem, ja na tę Słowację pewnie też nie wejdę, aczkolwiek, znaczy inaczej, planowałem nie wchodzić, aczkolwiek no muszę wejść, muszę zobaczyć, z czym to się je, jak to się, czy to tam jest jakieś trudne są rozliczenia, nie rozliczenia, no bo może tematem się muszę zainteresować, no bo trzeba się, trzeba się rozwijać. Nie można stać w miejscu, tym bardziej, że polski rynek, no to jest, dochodzimy do pewnego stopnia, no i więcej, więcej tutaj ludzi nie ma, nie? Trzeba by sprzedawać gdzieś indziej. No a Allegro nam to umożliwia, także do boju.
A i no tutaj jeszcze mamy takie podsumowanie tych Czechy, nie? Czechy to jest ponad dziesięć milionów osób, dziesięć milionów ludzi. No i biorąc pod uwagę to, że Allegro zrobiło tam bardzo mocną kampanię reklamową w listopadzie i w grudniu w tych Czechach, no to bardzo było też dużo paczek. Wydaje mi się, że nawet dziesięć procent zamówień realizowanych, no to szło na Czechy, także teraz to się uspokoiło, no bo tam gdzieś jakieś kupony oni dawali czy coś, no ale, ale jest, jest potencjał. No i jeszcze z takich e, informacji, no to Allegro jak zwykle tradycyjnie podwyższa opłaty. No tutaj mamy akurat opłaty za wyróżnienie z dziewiętnastu złotych do dziewiętnastu dziewięćdziesiąt, e, promowanie w stronę działu dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. No i to jest to takie właśnie e, pomalutku e, tak zwane gotowanie żaby. Tutaj złotóweczka, tam złotóweczka, co dwa tygodnie tam złotóweczki, tu złotóweczki i tak to sobie pomalutku, pomalutku, pomalutku idzie. Tu dopłata, tam dopłata, tam kilka grosików i tak cały czas, cały czas, cały czas. No, wolę gotowanie żaby niż to, co zrobił Baselinker, nie? Czyli z, nie wiem, czterystu złotych za, za Baselinkera miesięcznie do powiedzmy piętnastu tysięcy <laughs> złotych, więc wolę już niech to będzie sobie tą metodą, no ale, no ale kolejne podwyżki, jak to Allegro, nie? No i tutaj jeszcze od mojego e, teamu, o tak, otrzymałem informację. E, co do teamu, no to za jakiś czas no to to wszystko nazwę, no bo, e, no bo tak jak wiecie, chcę zatrudniać pracowników, którzy będą mi tam wyszukiwali newsy. E, no powiem, opowiadam już o tym od jakiegoś czasu i to się wszystko dzieje, cały czas się dzieje, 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 to też cały czas powtarzam, ale już niedługo zobaczycie tutaj tego wszystkiego wyniki, w którą stronę to poszło, jak to się rozwija, no bo tutaj dostałem właśnie taką informację, tylko w formie ciekawostki, koncepcja projektu opiera się na wymianie barterowej, naj-, najstarszy typ wymiany, dodatkowo artykuł o zjawisku w zachodnich krajach dotyczący wymiany barterowej jest trend w powstawaniu takich platform. No i właśnie powstała platforma, która nazywa się Wymień się i będzie można się barterowo tam wymieniać. Może to być ciekawe, znaczy ciekawe. Nie wiem, czy to się przyjmie, bo, no bo nie wyobrażam sobie, żebym ja tutaj na, na wsi się... O, inaczej, ja wszystko mam tak naprawdę i niczego nie potrzebuję. Jak coś potrzebuję, to sobie to kupuję. A... Ale żeby się z kimś o coś wymieniać, no kurczę, ciężko mi tutaj coś powiedzieć. Czy jest na to popyt? Da-, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy byście się z sąsiadem czymś wymienili, jakimiś rzeczami, nie wiem, jakimś może sprzętem, nie wiem, sprzęt. Kurczę, nie wiem, nie wiem, czym mógłbym się wymienić, nie? No gdzieś jest na, tych, na to trend i widzę, i widzę, że platforma powstaje, no i jestem ciekawy, w którą to wszystko stronę pójdzie, czym tam się będzie można wymieniać. Na pewno będę to sobie tam zerkał, no bo jak coś się dzieje w handlu, no to ja jak zwykle jestem zainteresowany.
No i to na dzisiaj wszystko. Zapraszam Was jutro na pogadankę, na kawę, na herbatę, na... no piwo nie, ale no żebyśmy coś tam z rana podziałamy. Może dawkę inspiracji, może jakąś dawkę energii, no bo trzeba teraz te przesilenia jeszcze zimowe. Ja już czekam, żeby na rybki sobie pojechać, już czekam na krótkie spodenki, już na to wszystko czekam tak z niecierpliwością, już mam tak dość tej zimy. Uch, że szok. No, także do jutra.